Bardzo często na TikToku wielu ludzi zarzucało mi, że używam kleju do rękawic, więc postanowiłem w końcu to sprawdzić. Jednak nie kupiłem typowego kleju do rękawic z firmy Glove Glue, a postanowiłem użyć czegoś bardziej niestandardowego i kupiłem klej do rękawic z AliExpress. Cena tego kleju to 2 zł, wysyłka 30 zł, tak więc dobry biznes, zobaczymy, ile jest to warte. Klej przetestujemy sobie na trzech parach rękawic W1 Sky, które są nowe, za chwilę pokażemy, jak kleją. Adidasy, które są też praktycznie nowe, aczkolwiek one są bez kleju. Oraz W1 Hero, które są już dosyć chwilę używane, dawno nie myte. Myślę, że też nie powinny kleić, ale za chwilę sobie przetestujemy wszystkie rękawice, ubiorę je, pokażę Wam, jak kleją i później przetestujemy je z klejem do rękawic. Pierwsza para do odstrzału W1 Sky, tak więc zakładam i jedziemy. Ok, pierwszy test kleju, na razie bez żadnego doczepianego czegoś, to <laughs> znaczy psikanego, tak więc tak kleją W1 Sky, ok. Podniesienie piłki bez żadnego problemu.
Gorzej z łapaniem.
Raz. Co? Ok, jeszcze podniesienie piłki bez żadnego problemu. I teraz tak, dodajemy sobie kleja, klej Glove chiński jakiś. Dobra. Psikamy. Psikniemy też troszkę na drugą. Kurde! Psikniemy troszkę też na drugą. Rozsmarujemy. I zobaczymy efekty. Dźwięk jak na razie zniknął całkowicie z rękawic. Nie ma niczego. Jeśli chodzi o piłkę, ślizga się. Poczekamy chwilę i może za chwilę ruszy. Ciekawe, co?
2 hours later.
Ok, minęły 2 minutki. Dźwięk jest troszkę lepiej, aczkolwiek to nie jest tak jak przed użyciem kleju. Sprawdzamy teraz, czy podniosę piłkę jedną ręką. Kura. Nie dam rady podnieść piłki jedną ręką. Folikę jak coś ściągnąłem, tak więc jak na razie pierwsza para oceniamy negatywnie.
Ok, mamy tutaj rękawice Adidasa, edycja Peter Parker. Tutaj kamerzysta, proszę podejść. Dźwięk kleju, a właściwie jego braku w Adidasie. Nie ma żadnego, ale zobaczymy, jak siedzi to z piłką. Siedzi dobrze, jest pewność i trzymają się bardzo fajnie, więc nie sugerujmy się tym, że nie ma dźwięku. A teraz magiczna fiolka. Kurde, czekajcie. Hop, smarujemy. Druga ręka, nie? Rozsmarujemy tutaj. Dźwięk kleju dalej nie ma. I <laughs> podniesienie piłki nie działa. Druga ręka kompletnie nie działa. Poczekamy 2 minuty i zrobimy drugą próbę. Ok, ponownie minęła chwilka czasu, tak więc test dźwięku kleju. Nie ma... O, coś tam słychać u mnie, nie wiem czy u was, ale jest bardzo, bardzo słabo. I teraz podnosimy piłkę jedną ręką. Jest troszkę lepiej, ale to i tak nie to samo, co było przed popsikaniem tym oto preparatem. Przechodzimy do ostatniej pary W1 Hero. Ok, przed nami ostatnia para, używane W1 Hero w stanie bardzo średnim, niemyte, niedbane. Tutaj test kleju. Praktycznie tak samo, nic nie słychać, podobnie jak w Adidasie. Ale zobaczmy, jak one siedzą z piłką. Tak samo, bez problemu. Teraz mi akurat wypadła, ale to nie jest ważne w tym filmie. Na prośbę kamerzysty teraz lewą rękę popsikamy klejem, a prawą zostawimy taką, jaką jest, tak więc testujemy. Psikamy preparatem, ok. Sobie po tutaj ten, pokleję, hop, hop, hop. Lewa ręka, próbuję podnieść piłkę. Zero, jakiejkolwiek w ogóle pewności. Teraz prawa ręka, która jest niepopsikana. Ok. Wiecie co? Szkoda mi tylko tych 2 złotych, bo przesyłkę trzeba opłacić, więc produkt ocencie sobie sami. Ok, żeby być z wami uczciwym, teraz dwie W1 Hero są posmarowane. Dźwięk po 10 około minutach, po nagrywkach już, poklejonej rękawicy klejem, wygląda w ten sposób. Jest bardzo, bardzo mocny, ale zobaczcie, jak wygląda to z piłką. Ok, jest dobrze. Druga ręka. Nie jestem w stanie podnieść jej, mimo że ta była troszkę bardziej poklejona. Nie wiem, jakie mam wnioski z tego wyciągnąć. Jest to na pewno ciekawe zjawisko. Jeszcze raz prawa ręka. Ok.
Nie wiem. Podsumowując, klej do rękawic z AliExpress za 2 zł jest to na pewno ciekawy temat. Jeśli ktoś z Was to testował, dajcie znać, jak Wam się sprawdził. I napiszcie też proszę w komentarzu, czy mam przetestować jakieś droższe specyfiki i jakie macie z nimi doświadczenia. Lub co innego mogę jeszcze przetestować, co chcecie zobaczyć. Czy warto? Moim zdaniem nie. Ale jako ciekawostka na pewno fajna sprawa. 2 złote w plecy, no trudno. Jakoś muszę przeżyć. Nara!